Ósma rozegrana zostaje na dystansie 1600 metrów. Jest to bieg dla trzyletnich koni arabskich drugiej grupy. Poprowadziła Emarilla pod Tomaszem Dulem, ale już na prowadzenie wychodzi Gregor. Gregor na drugiej pozycji galopuje Sagan i Emarilla. Czwarty jest Erbil. Sagan i Emarilla i Borta, Anons i na samym końcu El Alia. Gregor w dalszym ciągu prowadzi. Na drugiej pozycji galopuje Emarilla. Gregora dosiada Rumen Panczew, Emarilli Tomasz Dul. Trzeci jest Sagan pod Heleną Hryniewiecką. Czwarty galopuje Erbil pod Romanem Maciejakiem. Na piątej pozycji Borta pod Józefem Gęborysem. Anons pod Markiem Nowakowskim i El Alia pod Tomaszem Kluczyńskim. Na prostą wyprowadza Gregor i lekko idąca Emarilla. Gregor, Emarilla. Emarilla atakuje Gregora. Gregor, Emarilla i polem idzie Erbil. Słabnąć zaczyna już Gregor. Gregora wyprzedza Sagan, ale na pierwszą pozycję wysuwa się Erbil. Erbil, Sagan, Erbil, Sagan, Erbil, Sagan i Emarilla. Erbil, Sagan, Emarilla. Erbil z Saganem, Erbil z Saganem, ale chyba Sagan będzie pierwszy. Sagan, wspaniały finisz oddał Sagan i on zwycięża. Drugi jest Erbil, trzecia Borta, na czwartej pozycji przygalopowała Emarilla.